Pomnik babci i dziadka. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Świętej pamięci już biskup Stanisław Padewski mówił, że na Ukrainie trzeba obowiązkowo postawić pomnik babci i dziadka, bo dzięki babciom i dziadkom przetrwała wiara na Ukrainie. Wtedy, kiedy ich dzieci były zmuszane do ateizmu, kiedy były siłą ateizowane, dziadkowie i babcie przekazywali wiarę swoim wnukom. I dzięki nim wiara tam przetrwała. Drodzy, my dziś nie żyjemy w czasie komunizmu, ale mamy podobne wyzwanie. Otóż wiele z was bardzo martwi się o swoje dzieci i o swoje wnuki, że tracą wiarę. Szczególnie martwicie się o swoje dzieci, które porzucają Kościół i praktyki religijne i często wychowują swoje wnuki już bez Boga, a nawet i bez Chrztu Świętego. I drodzy, i to wyzwanie jest teraz przed nami, tak jak było w czasie komunizmu, żeby przekazać wiarę, mimo tego, że wszystko na zewnątrz wydaje się beznadziejne, że są pewne trendy, pewne, pewne prądy, które niszczą wiarę w tym średnim pokoleniu, a potem, co za tym idzie, też i w tym młodszym pokoleniu. Drodzy, w niedzielę będziemy obchodzić piąty Światowy Dzień Dziadków i Osób Starszych, ustanowiony przez papieża Franciszka, aby zwrócić uwagę na doniosłość tego wieku w Kościele. W Biblii znajdujemy bardzo wiele przykładów osób starszych, które zostały powoływane do wielkich misji. Choćby sam Abraham i Sara już w podeszłym wieku rodzą swoje, swojego potomka. Potem jest Zachariasz i Elżbieta. Jest sam Mojżesz, który zostaje powołany do misji w wieku siedemdziesięciu lat. I wiele jest takich postaci biblijnych, których, które są pokazywane w takim bardzo ważnym, mocnym świetle, jako przykłady wiary, jako przykłady też czynu. Drodzy, stoję tutaj przed ołtarzem świętej Anny, Samotrzeciej tak nazwaną. Tutaj ta postać w czerwonym to jest święta Anna, Jezus i Matka Najświętsza.
Święta Anna jest babcią Jezusa i chociaż nie ma o niej wzmianki w Piśmie Świętym, Jezus miał jednego dziadka i jedną babcię. I według tradycji mieli imiona Joachim i Anna. I wspominając ich, i zapraszam was też na, na odpust świętej Anny tutaj do Tarczku, wspominając tych dziadków Jezusa, pragniemy też pomodlić się za wszystkich dziadków i za osoby starsze w podeszłym wieku, których czas jeszcze się nie skończył, jeszcze mają ważne zadanie do wykonania. Jeżeli Pan Bóg ich jeszcze podtrzymuje na, w życiu, to dlatego, że mają coś jeszcze do zrobienia, coś jeszcze ważnego. Święty Augustyn pytał, czy, czy Panie, po co stworzyłeś tę starość? I odpowiada w swojej, jednej ze swoich książek, że osłabłość teraz po to, żebyś bardziej się zdał na mnie, zaufał mi. Drodzy, wracając do tych wnuków. Chodzi o to, że wielu z młodych wychowuje się w rodzinach rozbitych. Wielu tego średniego pokolenia rozstało się i żyją w rozwodach. To tworzy taki wielki zamęt w młodych, właśnie we wnukach. I wy jako dziadkowie, jeżeli udało wam się wytrwać w miłości, w wierności, w wierze, jesteście dla tych właśnie zagubionych młodych ludzi jednak znakiem i wzorem. I może oni teraz jeszcze się cały czas buntują, może jeszcze nie widzicie żadnych owoców, ale waszej modlitwy, którą za nich zanosicie, ale nie przestawajcie. I też dawajcie dobry przykład uśmiechniętego, radosnego świadectwa wiary. Dawajcie świadectwo mimo wszystko, mimo że wnuki może nie cenią was, może was jakby też nie chcą słuchać, ale wy bądźcie wytrwali. Wytrwajcie w wierze, nadziei i miłości, bo tak jak to jest zawsze, młodość, ona się wspina na palce, młodość chce pokazać więcej, myśli, że wszystkie rozumy zjadła, ale przychodzi czas, kiedy człowiek zaczyna, życie mu daje po, po głowie i zaczyna myśleć inaczej, zaczyna wartościować inaczej i wtedy sobie przypomina, przypomina sobie to dzieciństwo, tą młodość i te przykłady, które miało w dzieciństwie i mówi, a może by tak, a może dziadek, babcia mieli rację, a może mama, tata mieli rację i zaczyna wracać do korzeni. Ja tutaj mam taką rzeźbę którą kiedyś tam uczyniłem trzydzieści lat temu, nazywa się Starość i Młodość. Popatrzcie, staruszek o lasce opiera się na swoim potomku, na wnuku, kładzie na nim rękę w takim geście, jakby się chciał na nim jeszcze też oprzeć, ale też jakby mu chciał coś przekazać. Pochyla się nad nim, żeby mu przekazać coś bardzo ważnego. Ten młody, może wnuk, może syn, wspina się na palce, tak jakby chciał dorównać temu dorosłemu wiekowi, kładzie rękę na piersi i przyrzeka, i obiecuje, i, i, i patrzy głowę do góry i wsłuchuje się w tego starszego człowieka. Drodzy, chciałem w tej rzeźbie przekazać właśnie ten przekaz wiary, ten przekaz, to czym wzajemnie dla siebie jest starość i młodość. Starość się musi oprzeć na młodym, a młody musi wzrastać do, do, do dojrzałości właśnie tego wieku dojrzałego i tej mądrości, którą niosą w sobie osoby starsze i tej wiary, którą też tak bardzo nam dzisiaj potrzeba. Drodzy, zachęcam Was do tego, abyśmy się głęboko pochylili nad tą tajemnicą wieku już dorosłego, ale też tego starszego wieku. I też pamiętajmy o osobach samotnych, którzy z różnych powodów zostali sami, staruszkowie, i cierpią swoją, jakby przeżywają swoją samotność, taki czas też swojego pewnego rodzaju oczyszczenia. Mamy teraz rok jubileuszowy i papież też, wiedząc o tym, jak bardzo, jak bardzo trudnej sytuacji jest wielu starszych osób, powiedział, że zamiast udawać się do jakichś bazylik, miejsc, z którymi jest związany odpust, ten odpust można też uzyskać, nawiedzając osoby starsze i samotne. I w takim sensie, że w tych osobach jest Chrystus, w tych osobach, którym trzeba pomóc, którym trzeba, które, którym po prostu, którym trzeba ofiarować też czas, aby ten, tą swoją starość przeżywali w pogodzie ducha. I na te święta, na ten dzień osób, dziadków i osób starszych chcę was pobłogosławić. I może nie, nie trzeba aż budować wielkich pomników, ale zrozumieć ten, tę wielką powagę tego wieku dojrzałego. Wielu mówi, nie udała się Panu Bogu starość. A ja myślę, że się bardzo udała, bo starszy człowiek ma czas na to, czego sobie odmawiał, czego sobie na przykład odmawiał w młodości, na przykład modlitwę.
praktyk religijnych. Właśnie teraz jest czas, żeby to wszystko nadrobić. I nic dziwnego, że wiele osób starszych wraca do wiary i znajduje sens w tym, w tym odmawianiu pacierza, w tym odmawianiu różańca. Niech was Pan błogosławi strzeże. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.